No dobrze, Amy, oddajemy telefon przed sprawdzianem. Dziękuję. A teraz reszta. Ach, skąd pani wiedziała? Co robić, kiedy nauczyciel konfiskuje wszystkie ściągi? Ta też. Co ty sobie w ogóle myślałaś? Że mi się upiecze? Kevin, oddajemy telefon. Jakieś niespodzianki w kieszeniach? Nie, ja nie oszukuję, proszę pani. A to tylko napój. Szukacie sposobu na ściąganie? Obróćcie butelkę do góry nogami i zacznijcie spisywać formułki czarnym markerem. Takie długie? Przecież od razu zostaniesz nakryty. Jak obrócę butelkę, to nie zostanę. Tadam! Kiedy następnym razem będziecie się męczyć nad jakimś pytaniem, wystarczy skorzystać z pomocy butelki. No nie, już zaczynamy? Tak się kończy poleganie na ściądze. A właściwie jej braku. Algebra to taki banał. Podzielisz się wiedzą, Kevin? Czekaj, tylko zatrę wszelkie ślady. Jest ściąga i nie ma ściągi. Czy jest coś bardziej stresującego niż ocena z testu? Może razem spojrzymy? Co? Pała? A jak u ciebie? Wiesz, co robić, Kevin. Stara sztuczka ze zmianą ocen. Wierzcie lub nie, ale dobre stopnie same się zdobywają. Wystarczy odrobina kreatywności. Nie martwcie się, mamy więcej sprytnych trików, które ułatwią wasze szkolne życie. Wygląda na to, że Kevin robi wszystko poza odrabianiem zadania domowego. Co tam porabiasz? Aha! Natychmiast bierz się za lekcję. Chyba koniec zabawy, co? Czas się zabrać do nauki. No ja myślę. Ale gdy kota nie ma, Kevin harcuje. Fajnie się ogląda filmiki w pokoju, ale musicie mieć plan B na wszelki wypadek. Przyczepcie wieszak w górnym rogu drzwi haczykiem w dół. I kolejny nieco wyżej, w ten sposób. Teraz przywiążcie sznurek na pierwszy wieszak i przełóżcie go przez drugi. Następnie przez kolejny w przeciwległym rogu. Na końcu przywiążcie sznurek do swojego telefonu, o tak. Następnym razem, kiedy będziecie chcieli sobie coś pooglądać zamiast się uczyć, a mama zaskoczy was wizytą, nikt was nie złapie na gorącym uczynku. Kevin naprawdę odrabia lekcje. Myślałam, że ten dzień nie nadejdzie. W ten właśnie sposób możecie robić to, na co macie ochotę. Czyli godzinami oglądać filmiki.
O, dla kogo te kwiaty, Kevin? Dobra, idzie. Czy on na mnie patrzy? Spokojnie. Ale się pięknie uśmiecha. Hej. To do mnie? Na pewno. Nikogo innego tu nie ma. Nigdy w życiu nie dostałam kwiatów. O Boże, ale on jest boski. I te oczy? Chyba mi serce stanęło. Wow, patrzcie na Sofię. Hej, kochanie. Sorry, Lana, ale te kwiaty to raczej nie dla ciebie. Nie cierpię tych popularnych lasek. Zawsze wszystko psują. Lekcja przed długą przerwą jest najgorsza. Ktoś tu chyba jest głodny. Co to za odgłosy? Przepraszam, nie zjadłam rano śniadania. Mam nadzieję, że wiedzą, że to mój brzuch, a nie gazy. Boże, dziewczyno, masz tam lwa, czy co? Burczenie w brzuchu jest normalne, ale też mega żenujące. Przynajmniej Lana się dobrze bawi. Nie śmiej się, nie śmiej się. Nie wytrzymam. Sofia, mogłabyś trochę ściszyć swój brzuch? Ale niezręcznie. Może wyjdź na zewnątrz i zjedz coś, bo chyba nie wytrzymasz do przerwy. Teraz można się śmiać. Brak mundurków w szkole to idealna okazja do wyrażenia swojego stylu. Ale wielkie umysły mają zwykle podobny tok myślenia, prawda? Serio? Lana ubrała się tak samo jak ja? Porażka jakaś. Żółta koszulka jednak nie wyróżni mnie z tłumu. Lepiej założę bluzę, zanim ktoś zobaczy, że ukradła mój look. Już nigdy nie kupię nic w sieciówkach. Gotowe. Uff, o mały włos. Ha? Chyba sobie żartujesz. Przynajmniej wiesz, że oboje macie dobry gust.
Ła! Przez takie równania można stracić całą energię. Szczególnie jeśli nie można nic jeść na lekcji. Ale spokojnie, przemycanie jedzenia jest prostsze, niż wam się wydaje.
Co tak pachnie? Trzeba być sprytnym. Jeśli chcecie do woli pałaszować, obejrzyjcie te triki. Żaden nauczyciel was nie powstrzyma. Nie umiesz czytać, Kate? Czysto? Głodna jestem. Co ona tam żuje? Nic tu nie widzę. Aha! Jennifer, daj trochę. Ła! To jest genialne! Macie pustą puszkę? Narysujcie taki kształt i wytnijcie go nożykiem. Teraz zamaskujcie puszkę. Wygląda jak pojemnik na przybory. Wrzućcie do środka słodycze. Świetny wybór. Jeszcze pokrywka. Przytnijcie brzegi i połóżcie na słodyczach. Na górze będą długopisy. Genialne, co? Jak tam twój głód? Poszedł sobie. Koniec czasu. Skończyłam. Aż zgłodniałam z tego wszystkiego. Chcesz? Ha? Nie cierpię jej. Dlaczego nie można jeść na lekcji? Co poradzę, że jestem głodna? Niesprawiedliwe. Tak łatwo się nie poddam. Mam pomysł. Weźcie woreczek strunowy i wypełnijcie słodyczami. Przebijcie go przez spiralę w koło zeszycie. Będzie leżało płasko jak zwykła kartka. Przemycanie jedzenia jest takie proste. Którą chcesz stronę? Dziewczęta, nic tu nie mamy. O mały włos.